Jak donosi magazyn Bild, Niemcy szykują się ponoć na wojnę z Rosją. Pytanie, czy mamy do czynienia z wielkim przebudzeniem, bo może chodzi o zupełnie inny temat. Podobnie jak kwestie dyskusji na ten, czy Niemcy chcą mieć broń atomową i pod płaszczykiem tego, aby zbudować europejską broń atomową kolektywną, do kolektywnego zarządzania, mamy do czynienia z poważnym projektem, bo na ten temat nawet u nas zaczęły się różnego rodzaju spekulacje bijące na alarm. Ja nazywam się Piotr Zych, zapraszam do Polityki Wielkich Obszarów, zapraszam do subskrybowania, do lajkowania i do komentowania. Przypominam też, że pod linkiem można kupić moją najnowszą książkę z cyklu właśnie Polityka Wielkich Obszarów, Wojna i Władza. Zapraszam szczególnie do komentarzy. Czy zatem Niemcy chcą mieć broń atomową i chcą iść na wojnę z Rosją, ponieważ Rosja nie odpuści? Zanim przejdziemy do informacji, którą Bild ujawnił, to ja bym chciał przypomnieć, że parę tygodni wcześniej rozpoczęła się taka w niektórych mediach dyskusja dotycząca takiego mianowicie projektu mającego za swój podstawowy cel koncepcję posiadania przez Unię Europejską broni atomowej. Temat wydaje się na pierwszy rzut oka bardzo ciekawy, interesujący, no bo generalnie rzecz biorąc nie zawsze można liczyć na Stany Zjednoczone, zresztą obecny okres wyborów w Stanach Zjednoczonych i blokady dotyczące środków dla Ukrainy bardzo wiele nam na ten temat mówią, niemniej jednak sama koncepcja tego, żeby Europa miała kolektywną broń atomową, gdzie tak zwany słynna czarna skrzynka z przyciskiem atomowym wędrowałaby po kilku wybranych stolicach, a decyzja użycia broni atomowej miałaby charakter generalnie rzecz biorąc kolektywny, jest taką opowieścią generalnie rzecz biorąc o niczym. Dlaczego? Po pierwsze, w Europie mamy dwa kraje, które posiadają broń atomową, jeżeli chodzi o kraje związane z NATO, z Unią Europejską, chociaż pierwszy, Wielka Brytania, już w Unii Europejskiej jest nieobecny, natomiast drugim jest oczywiście Francja, gdzie prezydent Emmanuel Macron zgłaszał już parokrotnie swoją inicjatywę tego, że Francja obejmie Europę swoim parasolem atomowym. Niemniej jednak nie spotkało się to z jakimś wielkim entuzjazmem w pozostałych stolicach, zaczynając od stolic naszego regionu. No proszę Państwa, jeżeli sobie zaczniemy wyobrażać, jak to w praktyce miałoby wyglądać, no to po pierwsze zacznijmy od tego, że atomowe siły francuskie są niewystarczające i rozlokowane są na terenie Francji. Oznaczałoby to, że trzeba by było przygotować z jednej strony finansowej wielki program inwestycyjny, który rozbudowałby arsenał atomowy. Można poniekąd domniemywać, że część tego arsenału można by było kupić i we Francji, Wielkiej Brytanii, no a przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych. No i pierwsze pytanie, które się rodzi, gdzie miałyby być te rakiety rozmieszczone i na kiedy zostałyby w ogóle one wytworzone, bo to nie jest sprawa 2-3 lat, gdzie możemy się spodziewać, że tego typu odstraszanie w sensie fizycznym miałoby mieć miejsce. Drugim problemem jest to, kto ma decydować o tym i jakie warunki muszą być spełnione, żeby można było użyć broni atomowej. I tutaj, biorąc pod uwagę, jak daleko rozbieżne są opinie i decyzje poszczególnych rządów Unii Europejskiej dotyczącej wojny o Ukrainę, wskazują na to, że uzyskanie takiego konsensusu po pierwsze trwałoby, a jeżeli chodzi o użycie tego typu środków wojennych, no to raczej nie ma czasu. To są generalnie rzecz biorąc, jak pamiętamy z zimnej wojny, kwestie, które są policzone na godziny do kwestii nawet minutowych w zależności od sytuacji. No i kwestia następna i w jaki sposób miałoby się odbyć ewentualne głosowanie i co z tymi państwami, które wyraziłyby zdecydowany sprzeciw. To jest tylko jeden problem. Drugi z kolei to jest taki, że generalnie rzecz biorąc, sama kwestia techniczna potwierdzania realizacji tego rozkazu wydanego przez ciało kolektywne też nie jest taką prostą sprawą, ponieważ ten guzik to jest tylko i wyłącznie, proszę Państwa, taka metafora i przenośna i ani prezydent Putin, ani prezydent Stanów Zjednoczonych nie są w stanie wziąć, otworzyć czarną skrzynkę i sobie po prostu przycisnąć czerwony guzik i po prostu spowodować atak nuklearny. To są procedury skomplikowane, wymagające określonych potwierdzeń, muszą być spełnione określone warunki, także jednoosobowo prezydent ani jednego, ani drugiego państwa, zresztą podobnie jest w innych, nie jest w stanie tego typu broni użyć. No i na koniec zadajmy sobie pytanie jeszcze o jedną sprawę, mianowicie czy broń atomowa chroni nas przed eskalacją konfliktu, który nie jest jeszcze na tym wysokim poziomie sięgania po broń ostatecznego rozwiązania. Mianowicie mamy w historii przykłady państw, które posiadają broń atomową, które były już atakowane przez kraje, które nie posiadały broni atomowej, jak i również wojen, które toczyły między sobą państwa mające tą broń atomową. I tu przede wszystkim mamy pierwszy przykład, to jest kwestia taka, kiedy mieliśmy starcia pomiędzy Indiami a Pakistanem, między Indiami a Chinami. Zakres tego, że akurat tu w tym przypadku to są kwestie pograniczne, no nie oznacza, że w jakikolwiek sposób posiadanie broni atomowej przez jedno i drugie mocarstwo ograniczało w ogóle tutaj problem. Problem to ograniczała raczej i przede wszystkim polityka tego, do czego służą te określone, destabilizujące ruchy na granicy wydarzenia. Podobnie jeśli chodzi o państwa arabskie przeciwko Izraelowi, też państwa, które na różne sposoby, zresztą teraz chociażby Hamas, który przystąpił do wznowienia swojej intifady z Izraelem, też niespecjalnie ogląda się na to, że przewaga z użyciem taktycznej broni atomowej, nie wiadomo tylko czy Izrael ją posiada, jest w ogóle jakimś kwestią zagrożenia. Dlatego, że broń atomowa w ogóle, jeżeli się temu przyglądamy, ma ten aspekt, że jest częścią całości, a nie tylko i wyłącznie jednym określonym dominującym fragmentem, który o wszystkim rozstrzyga. Jest tak samo, jeśli chodzi o to, czy Rosja, jeżeli zaatakuje Polskę, to użyje broni atomowej. Też nie ma tutaj prostej, jednoznacznej odpowiedzi. To wszystko zależy od określonego kontekstu międzynarodowego i to na przykład jak dzisiaj sprawy się mają na Ukrainie, Rosja też nie zdecydowała się na użycie nawet taktycznej broni jądrowej, choć zapewne dałoby jej to na jakiś określony czas pewne określone przewagi. No, generalnie rzecz biorąc, używanie tego typu broni jest zawsze bardzo problematyczne i bardzo ryzykowne i niekoniecznie mam na myśli kwestie odwetowe, co przede wszystkim kwestie natury politycznej, bo wojnę, którą się zaczyna, trzeba w jakiś sposób umieć skończyć i do tego, żeby skończyć, trzeba mieć po prostu możliwość prowadzenia rozmowy, sięgnięcia po kraje pośredniczące, które nam pomogą ten problem, pomogą ten problem rozwiązać. Broń atomowa przesuwa to wszystko zupełnie na inne poziomy, to jest przekroczenie ostatniej granicy, za którą nie wiadomo, co się kryje, i to, co nie wiadomo, co się kryje, jest właśnie tym, co powstrzymuje przed takim swobodnym podchodzeniem, o ile w ogóle można mówić w kategoriach wojny gorącej i wojny otwartej, swobodnym traktowaniu takich bardzo śmiertelnie poważnych tematów. Co do kwestii takiej podniesionej z jednych komentarzy, że Polska powinna mieć broń atomową, to ja się zgodzę, że dobrze by było, gdybyśmy taką broń atomową posiadali. Niemniej jednak posiadanie przez Polskę broni atomowej bez posiadania państwa gotowego do prowadzenia wojny w rozumieniu jak najbardziej konwencjonalnym, czyli państwa jako systemu, o czym już mówiłem, armii jako systemu z masowym poborem do wojska jest iluzorycznym poszukiwaniem jakiegoś magicznego zaklęcia, które ma nas po prostu uwolnić od bardzo wielu różnych przykrych rzeczy, które trzeba robić w okresie, kiedy wojny nie ma. Więc To jest jakby jeden aspekt. Drugi aspekt jest taki, że no generalnie nasi sojusznicy nie są zainteresowani, zaczynając od Stanów Zjednoczonych poprzez Niemcy, jak i inne kraje natowskie, do tego, aby Polska była w posiadaniu własnej broni atomowej, ze względu na to, że wtedy decyzje autonomiczne rządu w Warszawie wykraczałyby poza zakres kontroli, jaką dzisiaj kraje sojusznicze nad polską polityką bezpieczeństwa sprawują, ponieważ są częścią gwarancji dla naszego państwa. No i aspekt jeszcze następny, który jest z tym związany, że jeżeli chcemy zmierzać w stronę większej asertywności, większej autonomii w zakresie polityki bezpieczeństwa, to oprócz tego, że należy w końcu zacząć działać w tym zakresie i organizować prawo dotyczące obrony cywilnej, kwestii tego, w jaki sposób mamy być jako naród zmobilizowani na określone stany zagrożenia, to kolejną sprawą jest bardzo ważną to z kolei to, czy będziemy w stanie wejść w posiadanie broni balistycznej, dlatego że no, broń atomowa wymaga tego, żeby była w jakiś sposób przenoszona. Samoloty są jednym nośnikiem, powiedzmy, że pod tym względem w jakimś wąskim zakresie spełnia to nasze oczekiwania względem technicznym, natomiast rakiety balistyczne o dalekim zasięgu, czyli takim, że z wschodnich terytoriów Polski można trafić w jakieś urządzenia w Moskwie, to jest najlepszy no, gwarant tego, że cokolwiek może się wydarzyć. Do tego z kolei, żeby można rozwijać broń balistyczną, no to trzeba mieć własne siły kosmiczne, własne satelity rozpoznania wojskowego, które znowu nie podlegają żadnym umowom międzynarodowym, które mogą z kolei ograniczać wpływ i działania tych satelitów. Więc jeżeli się państwo polskie zdecyduje na poszukiwanie swojej asertywnej odpowiedzi na ewentualne zagrożenia, no to to jest jedna z dróg, którą należałoby nie tylko rozważyć, ale zacząć realizować, tym bardziej, że nas pod względem i finansowym, i technologicznym stać jest na to, żebyśmy zbudowali własne zasoby rakiet balistycznych dalekiego zasięgu. Zapewne znalazłyby się firmy z zagranicą, które chętnie by nas w tym zakresie w jakichś elementach mogły wesprzeć. Natomiast wracając do spraw związanych z tym, co nam tutaj ujawnił Bild. No to po pierwsze ten scenariusz, który tam jest przedstawiony, to jest scenariusz, który my dobrze znamy, jeżeli zaglądamy do programów, zwłaszcza tych sprzed paru lat, które i wypowiedzi, które serwował nam dr Jacek Bartosiak, jak i Marek Budzisz, ale też inne osoby wskazujące właśnie na słynny przesmyk suwalski, na całą z kolei sprawę związaną z możliwością wtargnięcia wojsk rosyjskich do krajów bałtyckich. Zresztą Jacek Bartosiak w swojej książce Pomiędzy morzem a lądem przedstawia cały scenariusz, opis wojny, która się właśnie zaczyna od tego, że zaczyna się rebelia w krajach bałtyckich i stąd Rozpoczyna się wojna polsko-amerykańska przeciwko Rosji, bo de facto do tego się cała rzecz sprowadza ze względu na to, że Niemcy do tej wojny w tamtym momencie, kiedy powstawała ta książka, byli jeszcze mniej gotowi niż są dzisiaj, choć bardzo trudno to jest ocenić. Informacja w Bildzie mówi o tym, że jest przygotowana jakaś koncepcja właśnie wedle tego scenariusza, że Rosja ogłasza w tym roku na jesieni kolejną wielką falę mobilizacyjną, która jest na tyle poważna i duża, bo przewyższa mobilizację 200 tysięcy żołnierzy, gdzie można uzupełnić braki kadrowe wojskowe w zachodnich okręgach wojskowych Rosji, gdzie można kolejne dywizje wprowadzić na Białoruś. No i powstają komponenty, które mogą wesprzeć wywołaną rebelię, czyli wejście Rosji znowu w wojnę hybrydową, jeśli chodzi o kraje bałtyckie, już w bardziej otwarty sposób, aby ratować swoich rosyjskich współpobratymców zamieszkujących kraje bałtyckie. No i dalej scenariusz już się zaostrza, nie ma tu dalej co opowiadać. Ja nie oceniam realności tego scenariusza, na ile on jest możliwy, na ile on jest niemożliwy. Ważne jest to, żeby zauważyć, że jednym z powodów, dla których ma się taka sytuacja wydarzyć, to jest to, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, a mianowicie to, że są wybory prezydenckie, Ameryka wewnętrznie jest bardzo mocno sklinczowana. Pomoc Ukrainie, która powinna być przez Stany Zjednoczone udzielana, jest niestety z tego powodu powstrzymana. Mamy wiele wskazujących danych na to, że następna administracji w Stanach Zjednoczonych będzie tworzył Donald Trump i nie tyle chodzi o jego buńczuczne różnego rodzaju zapowiedzi, że on na drugi dzień załatwi wszystkie problemy światowe, co raczej chodzi o to, że stan eskalacji w Stanach Zjednoczonych się po prostu pogorszy, a nie poprawi. Ta sytuacja tam niczego do końca nie wyjaśni, a wypowiedzi prezydentów amerykańskich, zresztą nie tylko ich, w okresie kampanii wyborczej obsługują generalnie emocje wewnętrzne, pewną wymianę ciosów emocjonalno-propagandowych pomiędzy walczącymi stronami, a nie jakąś bardziej rzeczywistą i realną politykę, jaką będzie takie państwo po zmianie władzy prowadzić. Niemniej wskazuje nam to, że pojawi się tak zwany krótki okres bezkrólewia w Stanach Zjednoczonych, który można Rosja wykorzystać do tego, żeby zrobić kolejny krok naprzód i postawić na to w sytuacji takiej, w której robią się problemy, no bo trzeba będzie zdecydować, czy NATO przystępuje do wojny z Rosją, skoro członkowie NATO zostali zaatakowani i co wtedy się wydarzy. W związku z tym ponoć wedle tego artykułu Bundeswehra szykuje się do przyszłej konfrontacji. Tylko pytanie jest takie, <clears throat> z czym mamy do czynienia? Czy mamy do czynienia z rodzajem jakichś wypracowanych wewnętrznych dokumentów, koncepcji, w których chodzi o to, aby generalnie rzecz biorąc usprawnić pewne działania, bo z drugiej strony, jeżeli ktoś śledzi życie wewnętrzne, polityczne w Niemczech, no to wie, że rząd Republiki Federalnej jak dotąd nie podjął żadnych istotnych decyzji, nie tylko finansowych, ale również jeśli chodzi o długoletnie duże zamówienia w niemieckim przemyśle zbrojeniowym, a to z tego względu, że tylko one są w stanie doprowadzić do sytuacji, w której przemysł ten zmieni zakres i skalę swojej produkcji. Jak na razie głównym celem przemysłu niemieckiego jest produkcja na eksport. Tutaj doszło do pewnych przesunięć, zmiany takiej, że priorytet uzyskuje w końcu produkcja na potrzeby Ukrainy, ale to, czy Niemcy w końcu zaczną, państwo niemieckie zacznie zamawiać w niemieckim przemyśle zbrojeniowym na przyszłość wielkie zamówienia, to jest w dalszym ciągu znakiem zapytania. Więc za tym, o co chodzi i dlaczego w ogóle taka informacja się pojawiła. Otóż ona prawdopodobnie ma trzy wymiary, jeśli chodzi o to, dlaczego się takie tajne informacje ujawniają. Pierwszym niewątpliwie to jest rzecz polegająca na tym, żeby w jakimś sensie zamanifestować w kręgu atlantyckim, że Niemcy są gotowe w jakiejś mierze przejąć inicjatywę, przejąć na siebie jakąś współodpowiedzialność na to, kiedy Stany Zjednoczone mają problemy. To jest część takiej strategii, którą próbuje Berlin, zresztą jak na razie dość z pewnym, ale sukcesem realizować. Zobaczymy, jak to potoczy się dalej. I to jest taka informacja, która ma pod tym względem zrobić pewne plusy dla postrzegania polityki zagranicznej Niemiec. Druga niewątpliwie rzecz jest taka, że ta informacja ma też podeprzeć starania niemieckich polityków o to, żeby poszczególne armie w regionie zacząć w lepszy sposób wiązać z Bundeswehrą, z tym, w jaki sposób Niemcy widzą wspólną obronę. No i to jest być może w ramach jakiegoś szerszego myślenia o tym, żeby tworzyć tak zwaną armię europejską, ale to jest na oddzielną w ogóle rozmowę, żeby tutaj się do tego odnosić. No i w końcu jest też sprawa taka, że jest niezbędny komunikat, który musi się pojawić do wewnątrz polityki niemieckiej, dlatego że jak wiemy, tam AfD cały czas rośnie w siłę, SPD spada, no i trzeba było zamanifestować to, że rząd niemiecki jest w pracy, w gotowości do tego, żeby dbać o interesy niemieckie, o bezpieczeństwo Europy, żeby być przygotowanym na negatywne scenariusze. No i ostatnim adresatem jest to rzecz skierowana do Wielkiej Brytanii, Ukrainy, które to niedawno miały możliwość zamanifestowania w swojej wspólnej deklaracji potwierdzającej wzajemne zobowiązania na wypadek agresji. No i tutaj doszło do podpisania traktatu, w którym Wielka Brytania czyni pewne nie do końca potwierdzone zobowiązania względem Ukrainy, no i z kolei Ukraina, która oczekuje ze strony Wielkiej Brytanii dalej idącego wsparcia i osłony, dając w zamian swoje gwarancje militarne, jeśli chodzi o to, czy jeżeli by Wielka Brytania została zaatakowana przez Rosję. Niemniej jednak <clears throat> tutaj mamy do czynienia z sytuacją taką, w której Wielka Brytania próbuje ze swojej strony wykorzystać lukę międzynarodową, którą zostawiają po sobie Amerykanie i też zacząć pokazywać się jako państwo, które ma coś tutaj więcej do powiedzenia. Szczególnie, że konserwatyści Wielkiej Brytanii, na czele których stoi obecny premier Sunak, mają bardzo duże problemy, jeśli chodzi o utrzymanie władzy w następnych wyborach parlamentarnych. Te wybory są dla nich bardzo ważne, z drugiej strony mają coraz większy bałagan, no i próbują tego typu sprawą również podbić sobie popularność albo przynajmniej ograniczyć spadek w sondażach, z jakim mamy tutaj do czynienia. Porozumienie <clears throat> brytyjsko-ukraińskie ma tą istotne znaczenie z tego względu, że to jest chyba w ogóle pierwszy dokument międzynarodowy, w którym obie stolice próbują mierzyć się z tym, w jaki sposób przejść do zmiany kalendarza wojennego, dlatego że jest coraz większe zrozumienie, że wojna będzie się toczyła dalej i że podstaw do tego, aby zawrzeć pokój z Rosją, jest coraz bardziej możliwe, tym bardziej, że niektórzy eksperci, na przykład we Francji, co jest znamienne, no, nawołują do tego, że Rosja musi tę wojnę przegrać, jak Niemcy przegrały i Japonia w 1945 roku. Problem tylko taki jest, że nie zostały spełnione i nie zapowiada się, żeby się pojawiły warunki, które są w stanie Rosję zmusić do tego, żeby usiadły do pokoju, do rozmów pokojowych i rozwiązać przynajmniej w dłuższym okresie czasu problem z agresją rosyjsko-ukraińską. Zatem jest kwestia, potrzeba scenariusza pośredniego. Jak dotąd Stany Zjednoczone w tym zakresie nie wykazały się dosłownie niczym. Trzeba powiedzieć, że w miarę kiedy pojawiają się pewne nowe fakty, administracja Joe Bidena jest bardzo rozczarowująca, jeśli chodzi o swoją dezinformację tym, do czego się zobowiązała, wypowiadając się i w Kijowie, i w Warszawie, i w samych Stanach Zjednoczonych, jak i na spotkaniach natowskich. Okazuje się, że mamy tutaj do czynienia z bardzo wielkim problemem, z wielkim nieobecnym, który nie ma inicjatywy, nie ma pomysłu do tego, co zrobić w takich okolicznościach. No, Wielka Brytania usiłuje tutaj spróbować przygotować pewien grunt pod rozwiązania, które mają nastąpić i tutaj właśnie dotykamy tak zwanych scenariuszy pośrednich, o których już wielokrotnie mówiłem, zresztą też inni komentatorzy, eksperci też się na ten temat wypowiadali. Tutaj nie ma jakiegoś jasnego konkretnego planu. Natomiast ja muszę powiedzieć, że należy chyba wrócić do tego, że sprawy zaczynają wyglądać tak, że najprawdopodobniej do dziś nierealny scenariusz, o którym kiedyś w ogóle wspominał właśnie Jacek Bartosiak i pan Budzisz, ale ostatnio bardzo mocno go wyeksponował pan Wojczal, dotyczą sprawy tego, że najprawdopodobniej najskuteczniejszym sposobem zabezpieczenia pokoju w Europie to jest wprowadzenie wojsk natowskich na Ukrainę, oczywiście na zaproszenie rządu z Kijowa. Wygląda to jak po prostu bardzo karkołomny pomysł, ponieważ oczywiście Rosja zaraz zrobi to czy tamto. Natomiast nie należy być takim do końca pewnym, czy Rosja jest gotowa pójścia na pełną konfrontację z państwami NATO, choć one są bardzo w słabym stopniu przygotowane do tego, żeby iść na jakąś konfrontację, już w ogóle zorganizowanie wojsk ekspedycyjnych na teren samej Ukrainy, bo nie chodzi o to, że one mają tam toczyć wojnę, one mają po prostu zająć linię demarkacyjną i wyznaczyć różnicę, granicę, na której się cała sprawa po prostu zatrzyma i będzie można przystąpić do niepisanego jakiegoś na dłuższym w okresie rozejmu, a zarazem rozstrzygnąć przyszłość Ukrainy po myśli obywateli tego państwa, a zarazem zabezpieczyć w dużej stopniu Europę. Z drugiej strony ten pomysł ma też tą zaletę, że automatycznie rozstrzyga, powinien w każdym bądź razie rozstrzygnąć pewne problemy dotyczące polityki bezpieczeństwa w samym NATO i Unii Europejskiej, gdzie takie kuglarstwo, które jest uprawiane z tego względu, że zarówno w Niemczech, we Francji, ale niestety też i w Polsce i w innych krajach, generalnie większość z nas nie ma ochoty brać udziału w wojnie wtedy, kiedy zostanie napadnięta i raczej to jest kwestia, gdzie jesteśmy skłonni poszukiwać lepszego i szczęśliwego swojego żywota, byle był bezpieczny w innych krajach niż bronić własnego gniazda. To jest też perspektywa, z którą polityka powinna się zmierzyć, aby uniknąć jeszcze gorszych scenariuszy w przyszłości, które z tego będą się brały, dlatego że nie miejmy złudzeń, Rosja bardzo pilnie obserwuje, co się dzieje w każdym z krajów natowskich, jak i w sumie razem zna wszelkiego rodzaju słabości. Jeżeli ktoś zresztą przeczyta wypowiedź rzecznika prasowego Kremla na temat tej notatki z Bilda, to tam przeczyta, że ta pani bardzo dokładnie zna treść tego, co zostało w Bildzie opublikowane i Prawie w całości ten tekst cytuję, co znaczy się, że dobrze sobie ze słabości, o których się dyskutuje w Europie i w poszczególnych krajach na Kremlu zdają sprawę. Pytanie jest takie, czy będą gotowi w najbliższych 2-3 latach zaryzykować kolejne posunięcie na to, żeby eskalację jeszcze bardziej podkręcić i jeszcze bardziej przymusić kraje zachodnie do tego, aby zechciały być bardziej spolegliwe wobec oczekiwań Kremla. Dochodzimy więc tutaj do kwintesencji całego w ogóle tematu, czy nam jeszcze na nas samych zależy, czy wyłącznie chodzi o nasze wygodne życie. Dziękuję za uwagę, zapraszam na następny raz. Przypominam, że pod filmem jest link do kupienia mojej najnowszej książki. Jeszcze raz zapraszam, dziękuję za lajki, za subskrypcję, najbardziej za komentarze.